Hej, hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj filmik, w którym będziemy się przyglądać kosmetykom z kalendarza, właściwie z jednego z kalendarzy SENCE. Albo film temu, albo dwa filmy temu, jakoś tak <laughs> otwierałam dwa kalendarze tej marki z Rossmanna. Jeden taki mały, różowy, szufladkowy, drugi większy, taka właśnie szafa złoto-biała. No i kolejne dwa filmiki, czyli dzisiejszy i powiedzmy następny, czy jeszcze kolejny, to będzie właśnie test kosmetyków powyjmowanych z tych kalendarzy. Dzisiaj przed nami test kosmetyków z kalendarza różowego. Jest tutaj parę fajnych rzeczy do makijażu, są też akcesoria, no i oczywiście wszystko przetestujemy, zobaczymy, jak to się w pracy sprawdza. Także jeśli interesuje Was ta tematyka i ciekawi jesteście, jak się zachowają takie, wiecie, <laughs> maleńkości z kalendarza adwentowego SENCE, to zapraszam do oglądania. Oczywiście poproszę o paluszki w górę, o komentarze, podbicia, subskrypcję, jeśli nie zdążyliście tego zrobić z góry, za to bardzo, bardzo dziękuję. I przechodzimy do makijażu i do zabawy tymi fajnościami. Makijaż mam na tym etapie, że nałożyłam bazę, podkład, korektor. No nie pudrowałam tego, bo mamy tutaj jeden kosmetyk w kremie. Tak jak pamiętacie, taki róż w sztyfcie. O, wygląda to tak, więc nałożę sobie róż i dopiero to przypudruję. O, nawet dosyć dużo tego różu. Mamy coś takiego. Gramatura 3,5 grama, a kolor mamy taki. No bardzo ładny taki, wiecie, kolor dla wszystkich, no ale to wiadomo. No ja sobie nabiorę troszeczkę na pędzelek. No kolor bardzo ładny. Nałożę tak więcej, bo oczywiście mi się to pudrem przykryje. Chyba nie pachnie, ale jeszcze tak, nie, bezzapachowy jest. Kolor naprawdę śliczny. Taką grubą warstwą wam to jeszcze rozetrę. Bardzo ładny. Taki przybrudzony róż. Proszę, tak wygląda na policzkach. Sztyfcik. No i roztarty swatch. Roztarty swatch, a teraz znowu mocniejszy swatch. <laughs> Proszę. Róż bardzo ładny, no i taki przyjemniutki, no ale wiecie, kremowy róż. Cóż by się tu mogło zadziać? Tak sobie myślę, że jeszcze zanim to przypudruję, to nałożę sobie balsam na usta, będę miała już jakąś pielęgnacyjną rzecz. Tutaj był pełnowymiarowy balsam w tym kalendarzu, zobaczcie, o, taka dość duża szmineczka. No, w ogóle ciekawe, czy to ma kolor, zobaczmy. No ma taki delikatny brzoskwiniowy kolor, ale nie sądzę, żeby na ustach coś było widać. No zobaczmy. Na mojej czerwieni wargowej tak niekoniecznie, ale sam sztyft, w sensie ten balsam jest bardzo przyjemny, taki kremowy.
Może troszkę widać? No może tak delikatnie. Można to potraktować jako taką bardzo, bardzo delikatną pomadkę na dzień. Jak chcecie coś na szybko sobie narzucić na usta i tak, żeby było coś nałożone, ale nie chcecie się starać, żeby było bardzo równo, tylko no jakiś kolor, to jest dobra opcja. Poza tym bardzo przyjemne, jeśli chodzi, wiecie, o komfort. No po prostu taki milutki balsam i już. Ok, teraz mogę to wszystko przypudrować, bo się świecę strasznie. No to tutaj sobie wezmę po prostu puder z koszyczka obecnego makijażowego. To jest puder z BELL, ten taki Pumpkin Vanilla Cream Powder. No i nałożę go sobie i pod oczy, bo korektora też jeszcze nie utrwałam. Nałożę go sobie i pod oczy i przypudruję całą twarz. A to pachnie cały czas pięknie. Okay. I na całą twarz. Nie od razu lepiej, nie będę się tak bardzo świecić. Dobra, jest przypudrowane. Teraz co? Teraz wypadałoby chyba nałożyć ten bronzer. Bronzer jest miniaturką. 3,5 grama. Jak to się otwiera? O, otwiera się tak dosyć nieporęcznie, bo trzeba chyba całą to wieczko zdjąć. Już Wam pokazuję. Tak, zdejmuje się całe wieczko. No i bronzer jest taki. Wydaje się dość jasny. Zobaczmy. Też nie pachnie, albo... Nie, no raczej bezzapachowe chyba te kosmetyki. Tak, bronzer jest jaśniutki, ale kolor dość przyjemny. Taka bardzo rozbielona kawa. Taka kawa z mlekiem, właściwie mleko z dodatkiem kawy bardziej. Więc jak jesteście bladziochami, to spokojnie. No i nakładam. Nie wiem, czy u mnie będzie w ogóle widać teraz ten bronzer, dlatego że ja mam dość, no, ciemny podkład, może za dużo powiedziałam, ciemny podkład. Podkład z koszyczka makijażowego i to jest terakota. No ten podkład, który mam w koszyku makijażowym, pokazywałam i on jest dosyć żółtawy taki, więc chyba tego bronzera nie będzie widać. Jeśli nie będzie go widać, to zaraz nałożę na rękę. Tu mam jaśniejszą skórę, to kolor i tak zobaczymy. Na razie jednak postaram się troszkę tutaj podokładać. No nie, no może troszkę się kolor pojawia, no ale właśnie z tego względu, że mam dość taki ciemnawy ten podkład, no powiedzmy, że ciemnawy, no to koloru bronzera tak bardzo, bardzo, bardzo wyraziście nie widać. Dobra, nakładam tu na rękę. Jeszcze trochę. No taki jest, no niezmiernie blady. Jak macie troszeczkę ciemniejszą karnację, to zupełnie nie do nałożenia, znaczy nie do nałożenia, nie do zobaczenia bardziej <laughs> powinnam powiedzieć. Albo jak nałożycie ciemniejszy trochę podkład, tak jak ja teraz, no to prawie go nie widać. Jest bardzo, bardzo blady.
No bronzer powiedzmy słabiutko, to znaczy w moim odczuciu, może tak powinnam powiedzieć, słuchajcie, jak ja nakładam sobie na przykład bronzer, no to lubię, jak jednak ten kolor jest troszkę widoczny, a ten bronzer jest tak jaśniutki, że no chyba, no nie wiem, dla takich dla super bladziochów będzie dobry. O, tak powiem. No bo zobaczcie, nawet na bardzo jaśniutkiej skórze, tu mam dużo jaśniejszą skórę niż na twarzy, zobaczcie. Na bardzo jaśniutkiej skórze, no ledwo co go widać, tak to minimalnie jest. A dołożyłam tak na zdrowo. Także bronzer taki zbyt delikatny, tak to ujmę. Dla bladziochów będzie ok. Teraz co? Rozświetlacz. Rozświetlacz. I powiem Wam tak, rozświetlacz w ogóle wygląda trochę jak puder, no ale zobaczmy. A i tu jeszcze był w kalendarzu taki pędzelek a la Benefit, wiecie. Te pędzelki może wyglądają tak, no wiecie, jak z zestawu dla dziewczynek małych, jak z zestawu zabawkowego, ale one są użytkowe i naprawdę bardzo fajne są do zabrania w podróż, a ten jest nawet dosyć kudłaty. Może nie jest jakoś idealnie przycięty, wiecie, taki... Nie jest może to włosie idealne, ale jest w miarę miłe i takie, no spokojnie sobie tym coś nałożycie, na przykład róż. Róż w kamieniu na pewno, na 100% się nałoży, ale spróbujmy nałożyć ten rozświetlacz, tylko, ale najpierw oczywiście swatch, proszę. O, nawet taki rozświetlacz chyba będzie widoczny. Jest taki cytrynkowy. Może jeszcze trochę dołożę. Tak, rozświetlacz jest widoczny. No i spróbujmy go nałożyć właśnie tym pędzelkiem. Akurat ten w dotyku nie jest zbyt miły. Tak? Może nie jest drapiący, ale też nie jest to takie, wiecie, takie milutkie. No ale rozświetlacz. Jeszcze go trochę dołożę, żeby było tak bardziej, bardziej. No i jest widoczny. Myślę, że to wątpliwości nie ulega, ale wydawało mi się, że tak jakoś bardziej będzie go na skórze widać. No tu co prawda jest na swatchu, ale też grubą warstwą. Dobra, dołóżmy jeszcze. Tak, no i rozświetlacz trzeba mieć na względzie, że ma kolor. Rozświetlacz ma kolor taki właśnie cytrynowy. Rozetrę sobie to troszkę pędzlem do pudru, bo akurat w tym wypadku chyba pędzelek się nie sprawdził. Tak Wam tutaj zachwaliłam. Naprawdę, te pędzle do różów w kamieniu się sprawdzają. Wiem, bo <laughs> sama ich tak używałam. Natomiast chyba do rozświetlacza to nie bardzo. <laughs> Niewygodne to było. Nie za bardzo się to sprawdziło. No i akurat właśnie, no może ja mam taki egzemplarz, ale jest taki lekko drapiący. Nie jest taki super przyjemny. O, dobra, rozcieram jeszcze troszkę ten rozświetlacz.
No mamy coś takiego. Może wezmę w ogóle inny pędzelek. O, wezmę taki pędzelek rozświetlaczowy właśnie. Teraz zobaczmy. O, widzicie to? To jest pędzel z Inglota 4SS. Jeden z lepszych pędzli do rozświetlacza. Proszę. Od razu <laughs> rozświetlacz jest widać. Nie, no chyba ten pędzelek troszkę jednak nietrafiony. No dobra, ale mamy co mamy. Trzeba było przetestować, bo taka była umowa. Ok. Makijaż twarzy jest gotowy, no bo w zasadzie to, co było do twarzy, to nałożyłam. Ogólnie przyjemne rzeczy, podoba mi się bardzo róż, podoba mi się rozświetlacz, bo tak jak mówię, lubię kolorowe. Co do bronzera, chyba dla mnie troszeczkę za delikatny, ale bladziochy będą zadowolone. No i teraz brwi i tutaj są dwie rzeczy, które ja uwielbiam, a mianowicie taka paletka do brwi i żel do brwi z brokatem. Obie cudowne. W poprzednich kalendarzach, czy w poprzednim kalendarzu, na pewno w poprzednim, też były. Zresztą pokazywałam Wam nawet tę paletkę, jak otwierałam te kalendarze z SENCE. No i co? No to najpierw zabieram się za tę paletę i tutaj tu mamy trzy kolorki, tak jak widzicie, już ją próbuję otworzyć. O. I tym jasnym kolorem najpierw utrwalę sobie bazę, bo zaczęła mi się tutaj już zbierać. A dwa ciemniejsze brązy nałożę zaraz na brwi. Ok. Jeszcze Wam zrobię swatche. No to jest jaśniutkie, wiemy, takie cieliste. I dwa ciemniejsze kolorki. O. Tak, tak i tak. Ja sobie użyję najpierw tego brązu. Tu jest taki malutki pędzelek, jest krzywy, on był w kalendarzu, ale to nic, spróbuję go użyć do brwi. <laughs> Nie, na co dzień nie ma siły, nie będę go używać, ale do testu można go dołączyć. Zobaczcie, ten środkowy kolor, nie najciemniejszy, wcale nie jest taki jasny. No tu na swatchu wygląda, no jest brązowy, ale nałożony na brwi, no jak dla mnie to jest już, już. Ten ciemny mógłby być za ciemny. Może dodam tego najciemniejszego troszeczkę, wiecie, na zewnętrzne tutaj krawędzie brwi, chociaż no nie wiem, może lepiej nie, a troszeczkę. To coś małe jest do wyrzucenia. Używam tylko w teście i za chwilę to wyrzucę, bo to jest bardzo nieporęczny. Nie, nie, za ciemny jest ten kolor. W tej poprzedniej paletce z zeszłego roku dokładnie jest tak samo. Popatrzcie, ten kolor jest za ciemny, najciemniejszy, no przynajmniej za ciemny dla mnie. Rozczeszę sobie te brwi. Okej, tak wyglądają cienie z paletki. Ten na pewno na powieki, te dwa do brwi, przy czym dla mnie ten bardziej do użycia. Tym ewentualnie można zrobić kreskę. No ale żel. <laughs> Żel z brokatem.
To jest przezroczysty żel i ma zatopione w sobie takie drobineczki. I może jak się nałoży to na brwi, to tego tak wiecie, od razu nie widać, natomiast gdzieniegdzie te drobinki Wam połyskują, <laughs> więc jak nie lubicie tego efektu, to dla Was żel nie do użycia. Ja ten efekt lubię bardzo. O, nie wiem, czy to dojrzycie. Widać te drobinki, no to są takie, wiecie, brokaciki, ale właśnie widoczne. Dziwnie pachnie ten żel. A w poprzednim kalendarzu dokładnie było tak samo. Także to jest żel taki nawet nie tyle utrwalający, bo on Wam jakoś super brwi nie utrwali, jeżeli macie nawet takie bardzo, wiecie, drucikowe te włoski. Raczej to jest <laughs> żel ozdobny, tak bym powiedziała. Jak macie trzymające się w ryzach brwi, to można go sobie nałożyć i macie takie połyskujące brokaciki, no pod warunkiem, że właśnie <laughs> lubicie taki efekt. Okej, co teraz? Może teraz wytrę balsam i przetestujemy jedną pomadkę, bo tutaj są takie dwie parki. Mamy dwie konturówki i dwie pomadki. No to w ogóle konturóweczki wyglądają tak. Są malutkie, no bo są miniaturki, zresztą szminki to też miniaturki. I teraz tak, jedna konturówka, no raczej takie miłe, kremowe. Nie mają żadnych numerków. I druga. Ta ma w sobie trochę rudości, ta ma w sobie więcej różowych tonów. No i szminki. Szminki też miniaturki, wyglądające bardzo uroczo. To będzie chyba ta do pary, tak mi się wydaje. No i ta druga, bardziej brąziakowa. Myślę, że w dowolny sposób te konturówki i szminki do siebie będą pasowały. Użyję, powiedzmy, której? Tej. To była ta bardziej brązowa. Się nakładała, jest taka miękka, kremowa, więc tutaj bez zarzutu. No wiadomo, że jest to miniaturka, więc wiecie, użyjecie ileś tam razy, to się zestruga, zestruga i po konturówce, ale to jest kalendarz z miniaturami, to raz, a dwa, kalendarz w pierwotnej cenie kosztował coś tam około 60 paru złotych, jakoś tak to było. A w momencie teraz, jak kręcę film, byłam dziś w Rossmannie i te kalendarze oba, i ten duży, i ten, są po 49 zł, czyli tam 5 dyszek bez groszy, więc okej. <laughs> No i nakładam szminkę.
No też taki nudziak. W sumie fajny kolor, taki chłodny. Na razie to może dziwnie wygląda, bo mam nieumalowane oczy, ale wiecie, jak się umaluje oczy, to będzie ok. Szmineczka miła, kremowa. No zresztą obie konturówki w dotyku takie same i szminki również. Ok, co teraz? No teraz w zasadzie już można się zabrać za cienie. Cienie mamy takie. Tutaj jest jeden w kremie. Nazywa się to po prostu eyeshadow. <laughs> I już. Taki kremowy. O, jaki ładny. Może go użyjemy? Nałożę go, zobaczymy. Zobaczymy, co się zadzieje. Nałożyłam sobie już puder na powieki, no ale przyklei się to. No i nawet ładnie wygląda, zobaczcie. Taki miedziany, bardzo ładny kolor. Kolor bardzo ładny i bardzo przyjemnie się rozłożył na powiekach. Wiecie, nic się nie odkleja, nie jest to takie aby, aby, <laughs> tylko ten kolor widać. No ale teraz jeszcze nie ma ochów i achów, bo zobaczymy, jak się połączy z cieniami z paletki. Jak zapewne pamiętacie, w tym kalendarzu szufladkowym była taka mini paletka, dziewiątka, z bardzo ładnymi, jak ja Wam pokazuję tak, z bardzo ładnymi cieniami. Wygląda to tak. Na wieczku jest lusterko, tutaj mamy osłonkę foliową, no i takie kolory. Oczywiście robimy już swatche. Jak tutaj jest? Na pewno mamy raz, dwa, trzy, tu jest chyba cztery, chyba pięć błyszczących cieni, tak i tak i cztery maty. Proszę bardzo, cienie. No może tutaj. Nakładam oczywiście bez bazy. I jeszcze został ten błyszczący. Nawet ładnie wyszedł. I zobaczmy jeszcze tu cienie matowe. Dobra, tu jest ten błyszczący, więc tu są trzy maty. Tak, tak. O, maty nawet ładnie, zobaczcie. Tak. Chyba zdjąć pierścionek, bo mi przeszkadza. I został jeszcze jeden cień brązowy. No to tu. Powiem tak, maty nawet wyszły bardziej wyraziste niż cienie błyszczące. Przy czym, no wiecie, na sucho nałożone Jedno okienko z tego kalendarza przy założeniu, że kosztowało około 60 zł, kosztuje około 2,50, więc mamy paletkę za 2,50. Nie narzekam. Teraz trzeba obadać po prostu, jak się to połączy z cieniem w kremie. Tym razem zacznę od tego najjaśniejszej błyskotki i nałożę ją na wewnętrzny kącik. No i właśnie spróbuję połączyć z kremowym cieniem, który już mam na powiekach. Tak sobie doklepuję ten cień i no zobaczcie, nic się nie odkleja. Jest ok. Na zewnętrzną część powieki nałożę ten najciemniejszy mat. Zobaczmy, jak on sobie tu poradzi. No bardzo ostrożnie się tutaj, wiecie, troszkę tak się bawię, żeby się tu nic nie odkleiło, bo tych cieni nie znam, ani kremowego, ani tych. Wiadomo, pierwsze użycie. Ale chyba jest ok. Na razie to bardzo miękko, bardzo ładnie idzie. Któż by pomyślał, że mam w rękach paletkę za, uwaga, 2,50. No zobaczcie. Ładnie się to rozciera, kolory widać. Chyba nie ma na co narzekać. Tego koloru dodam odrobinę na dolną powiekę. Jeszcze tutaj na dolną powiekę, na tę nieumalowaną część dołożę może tego? Nie, nie ten pędzelek. Może tego? Okay. Jeszcze sobie troszeczkę porozcieram tutaj górę, ale nie nabierałam już nic na pędzelek, tylko po prostu samym pędzlem. I tak się prezentują cienie na powiece. Można by jeszcze dodać troszkę tego miedzianego, bo on się lekko tu przykrył. Zobaczę, czy się da dołożyć miedziany jeszcze na te cienie, wiecie, w kamieniu. Ale zakładam, że jak do tej pory się wszystko łączyło, to teraz też się da. Oczywiście, zobaczcie. No, wydaje mi się, że w porządku cienie. Jeszcze raz paletka. Na swatchach, no to tak przyjemnie, nie to, że wiecie, jakiś szał. Po prostu przyjemne cienie, takie powiedziałabym dzienniaki. Ale bardzo okej, za tę cenę jeszcze. <laughs> Co jeszcze? Kredka. Czarna kredka, też miniaturka, tak jak i konturówki. Tu trzymam konturówkę. Czarna kredka, też mięciutka. No troszkę sobie nią, wiecie, uzupełnię tutaj linię górnych rzęs.
Konturówka jest bardzo miękka. Można nią spokojnie sobie tutaj pracować na powiece i ja sobie nawet jeszcze ją rozetrę tutaj pędzelkiem. No dobra, no i teraz co? No muszę to zrobić. Troszkę sobie pociągnę dolną linię wodną. Tutaj jasna kredka w ogóle spoza kalendarza. To jest kredka z czego? Z Sephory? Tak, z Sephory. Ja w kalendarzu mamy jeszcze tusz. Tusz do rzęs, oczywiście miniaturka, miniaturka i tutaj z tego co pamiętam były 3 gramy, 3 ml. 3 ml i wbrew pozorom to jest większe, w sensie więcej jest tego tuszu tutaj niż w tuszu z kalendarza tego białego, większego, biało-złotego. Bo tam było chyba coś 2,5, jakoś tak. W każdym razie szczoteczkę mamy taką. No, klasyczny czarny tusz. Zobaczmy, co on tu na rzęsach zrobi. Nie ma tutaj, wiecie, żadnego opisu, czy to ma być tusz pogrubiający. Zresztą to jest tak maleńkie, ale nie ma informacji na ten temat. No zobaczcie, i mamy taki stan rzeczy. Generalnie tusz na moich rzęsach dał efekt taki wydłużający. Na pewno są widoczne, podkreślił je. Jeszcze sobie troszkę tutaj dołożę. Nie no, słuchajcie, tusz taki <laughs> miniaturka, ale rzęsy umalował. Tusz tuszuje. Nakładam na drugie oko. Nie no. Bardzo ładny efekt, popatrzcie. Bez uwag. Generalnie bardzo fajne kosmetyki, a właśnie sobie uświadomiłam, że jeszcze jednej rzeczy Wam nie pokazałam. W kalendarzu był taki błyszczyk. Już robimy swatch. Jeden ten kolor był. I mamy coś takiego, jeśli chodzi o błyszczyk. O, bardzo ładny. W sumie trochę może szkoda, że kolory szminek i błyszczyka są takie bardzo, bardzo zbliżone, ale to z drugiej strony może o to chodziło. Wiecie, żeby to było dopasowane. I błyszczyk też chyba jest bezzapachowy. O, zapomniałam o tym. Trzeba to naprawić. Zapomniałam o tym pędzelku. Trzeba to naprawić. Wracam do paletki. No i na przykład, który ja ten nakładałam. Ten nakładałam na wewnętrzny kącik. Zobaczmy.
No, też szału nie ma, ale już jest lepszy niż ten maluch, którego użyłam do brwi. <laughs> Ok, tym sposobem mamy już wykorzystane wszystko. Jeszcze może tu trochę? O, tak, teraz już wszystko. No i słuchajcie, jak Wam się podobają rzeczy z kalendarza? Generalnie tak, no kalendarz taniutki, wiadomo. Są w nim miniaturki, to też wiadomo, ale wziąwszy pod uwagę całość, że tutaj jednak parę rzeczy do makijażu jest takich, no całkiem konkretnych. Dla mnie takimi konkretnymi są na pewno paletka, to uwielbiam. Coś, co nie dla każdego, ale ja uwielbiam, Boże, gdzie ja to mam? Żel <laughs> do brwi. Zdecydowanie róż. No mamy też bardzo przyjemny balsam albo taką delikatną pomadkę, zależy jak do tego dojdziecie. No te dwie miniatury też są fajne, tylko dla mnie bronzer za blady, przynajmniej do tego podkładu. No i bardzo przyjemne pomadki, miniaturki, błyszczyk. No i te miniaturki kredek i w zasadzie kredki i konturówek. Oraz, <laughs> bo o tym bym zapomniała, jest jeszcze cień w kremie, bardzo przyjemny, który bardzo ładnie połączył się z cieniami w palecie, więc tak naprawdę wydaje mi się, że kalendarz korzystny. Jeżeli go jeszcze znajdziecie w jakiejś tam promocji w Rossmannie, wiecie, za niecałe 5 dyszek, to myślę, że warto się za tym obrócić, no bo mimo tego, że to są miniatury, no to słuchajcie, na pewno Wam to na trochę starczy. No dowodem jest chociażby fakt, że ja mam jeszcze rzeczy z zeszłorocznego kalendarza i na przykład tej paletki sobie cały czas używam. Ona jest tutaj u mnie zresztą, jeszcze raz Wam pokażę. O, jest u mnie na biurku, to jest paletka z zeszłego roku, proszę bardzo. Więc na pewno na ileś tam ileś spokojnie użyć Wam starczy, tym bardziej, że z pewnością nie macie jednej paletki, jednej szminki, prawda? Przyznajmy się, taka jest prawda. <laughs> Więc generalnie dla mnie kalendarz jak najbardziej na tak i myślę, że uwagi wart. No pominąwszy te takie akcesoria, które no raczej chyba nie, raczej chyba nie. Ja tak pozytywnie do nich podeszłam, ale teraz to... <laughs> Pominąwszy te akcesoria, generalnie to co do makijażu moim zdaniem jest na tak. Okej, dzięki za oglądanie. Napiszcie, czy Wam się kosmetyki podobały, czy nie, a może też już macie ten kalendarz, przetestowaliście i jaka jest Wasza opinia na jego temat. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Tymczasem mówię Wam papa, na razie i do zobaczenia.